Teraz muszę tylko poczekać, jak odłoży tego pendrive'a i zrobię podmiankę. A zrobiłbym sobie kawę, dziś jestem zupełnie bez energii. O, odłożył pendrive, czas na podmianę. Udało mi się.
Dzień dobry moi pracownicy, jak tam u was?
Dzień dobry panie Stanisławie, właśnie wróciłem z urlopu.
Właśnie, jak tam na urlopie panie Marku?
Było cudownie, ale to nie mój pierwszy raz za granicą.
To pan już wcześniej był za granicą?
Tak, byłem w Finlandii, ale to było jakieś lata temu.
Rozumiem, dobrze panie Marku, wracajmy już do naszych obowiązków.
Dobrze panie Stanisławie. No niestety synu, musimy już wracać.
Szkoda, a było tak fajnie.
No cóż synu, ale przynajmniej spędziliśmy dobrze czas.
Dokładnie tato, a właśnie muszę zadzwonić do Maxa. Cześć Max.
No siema Jarek, jak ja cię dawno nie słyszałem, gdzie byłeś?
Byłem wraz z moim tatą w Warszawie i mówię ci stary, było cudownie, spełniłem swoje marzenia.
O, to świetnie stary, a ja byłem w Anglii u Bartka, chyba wiesz którego?
To ten, co robił konkurs.
Tak, to dokładnie ten, i powiem ci, że było fajnie.
Oto cieszę się, dobra stary, muszę już kończyć.
No to do zobaczenia Jarek.
Dzień dobry szefie.
No dzień dobry, co pan chciał mi pokazać?
Pan Marek zmieszany zamiast pracować to filmy dla dorosłych ogląda.
Słucham. A ma pan na to dowody?
Owszem, niech pan zobaczy jego pendrive'a.
Dobrze, sprawdzę to, ale jak pan robi sobie ze mnie żarty, to potrącę to panu z pensji. Przepraszam panie Marku, mogę sprawdzić, co pan ma na swoim pendrive'ie? Bo doszły mnie słuchy, że pan oglądał film dla dorosłych w czasie pracy.
Dobrze panie Stanisławie, nie mam nic do ukrycia, ale z tym oglądaniem filmów dla dorosłych w czasie pracy to akurat ktoś panu nakłamał.
Zaraz zobaczymy, czy na pewno, panie Marku, co to ma być.
Panie Stanisławie, najwidoczniej ktoś próbuje mnie w to wrobić, bo to nie jest mój pendrive.
Faktycznie, bo ten folder jest podpisany inicjałami i chyba wiem kogo, także przepraszam pana za niesłuszne oskarżenie.
Nic nie szkodzi panie Stanisławie, a jakby pan mógł odnaleźć mój pendrive?
Spokojnie zajmę się tym.
O, witaj Agnieszka, pani Oldyni jeszcze nie ma.
Witaj Angela, no właśnie jeszcze nie ma, ale napisała mi, żeby już otworzyć lokal.
Trochę to dziwne, bo przeważnie pani Aldona się nie spóźnia.
Racja, dziwne, ale możliwe, że spóźnia się przez korki.
Dzień dobry moje pracownice, dziękuję za cierpliwość.
Dzień dobry pani Aldono, to już chyba możemy zaczynać, póki jeszcze klientów nie ma.
Tak, możemy zaczynać, a i mam dla was prezent, kupiłam wreszcie ekspres do kawy.
Oto cudownie pani Aldono.